Kojarzysz taką sytuację w meczu z piłki nożnej, kiedy jedna z drużyn strzela bramkę, kibice, zawodnicy wiwatują, celebrują, wszyscy się cieszą, a po kilku chwilach przychodzi sędzia i mówi, że jednak bramka nie została uznana? Coś podobnego wydarzyło się dzisiaj. Tego absolutnie nikt się nie spodziewał. I choć braliśmy pod uwagę, że system MyFXBooka może w takim czasie rzeczywistym jeden do jednego nie sczytywać danych i informacji z rachunków handlowych uczestników, to jednak w momencie, kiedy wszystkie transakcje są zamknięte, kiedy turniej się kończy, no to już za bardzo nie ma nad czym dywagować. Jednak, jednak trzeba zaznaczyć, w momencie, kiedy transakcje są zamknięte. Tak się niestety nie wydarzyło i system źle pokazał końcowe rezultaty, które widzieliście wczoraj. Dlatego zawsze ostateczna weryfikacja i sprawdzanie jest robione ręcznie, gdzie patrzymy na statementy, na rachunki uczestników, którzy zgłosili jakieś nieprawidłowości. I tak oto dochodzimy do punktu kulminacyjnego, czyli zmiany miejsc na podium. No i to się właśnie nazywają emocje do samego końca. Ranking, który pokazałem w ostatnim nagraniu, który zresztą zamieszczam w prawym górnym rogu, nie zmienił się w dwóch kwestiach. Pierwsze miejsce dla Radka ze względu na, na najlepszą stopę zwrotu i drugie miejsce dla Dawida ze względu na najlepszy wskaźnik risk ratio na jego rachunku handlowym. Natomiast Ania, osoba, która jeszcze wczoraj była na czwartym miejscu, depcząc po piętach chłopaków, dzisiaj po dokładnej weryfikacji z wynikiem ponad czterdzieści siedem procent plasuje się już na drugim miejscu. Tym samym zgarniając nagrodę pieniężną w wysokości tysiąc czterysta złotych, oczywiście bilet na Live Trading Camp Online, no i nagrodę, specjalną nagrodę niespodziankę. Także gratulacje, Aniu, bardzo dobra robota. Także za chwilę sobie zobaczymy szczegółowo, jak to wyglądało na Twoim rachunku w perspektywie ostatniego miesiąca, ale jeszcze krótko, zanim do tego przejdziemy, dla osób, które są no, bardziej ciekawe tego, co się wydarzyło i właściwie dlaczego jest, jest ta zmiana wyników, już tłumaczę. Tak jak mówiłem w poprzednim nagraniu, rezultaty z MyFXBooka były sczytywane w weekend i Ania plasowała się tam z wynikiem tysiąc czterysta pięćdziesiąt osiem dolarów, jeżeli chodzi o balans, o kolumnę balans. To jest tutaj akurat w tym kluczowe, ponieważ za chwilę sobie przejdziemy do statementu i zobaczymy, jak było naprawdę. Bo system nie zaktualizował zamkniętych w piątek wieczorem transakcji. A na raporcie z rachunku handlowego, który należy do Ani, widzimy ostatnie zamykane pozycje w piątek, także nie było transakcji, nie wiem, zamykanych w poniedziałek czy coś takiego. Trochę tych transakcji w piątek o późnych godzinach było zamkniętych i tego system MyFXBooka nie sczytał. I na samym końcu tego raportu widzimy rezultat wielkości na balansie, bo to powiedziałem, że na to trzeba zwrócić uwagę, tysiąc sześćset osiemnaście dolarów. Oczywiście od tej kwoty na balansie została odpowiednia kwota odjęta w postaci transakcji otwartych, które generowały jakąś, jakąś kwotę na, na minusie. Natomiast i tak końcowy rezultat daje Ani drugie miejsce. No i, i czy ta sytuacja oznacza, że MyFXBook jest zły, że jest do kitu, że z niego mamy nie korzystać? No nie do końca. Z naszej perspektywy w momencie, kiedy testowaliśmy już masę tego typu systemów sprawdzających to, co dzieje się na rachunkach handlowych, to specyfika działania MyFXBooka jest akurat trafna i jest najlepsza pod kątem takiego działania turniejowego, jakim jest Elite Trading League. Po prostu najłatwiej się tego typu rzeczy sprawdza, no ale w niektórych przypadkach trzeba to bardziej zweryfikować. Tak jak powiedziałem, ostatecznie zawsze statement, zawsze gdzieś tam poprawki wprowadzane są tym, tym ostatecznym, nazwijmy to, werdyktem. Także niespodziewany zwrot akcji, ale z tego miejsca też brawa dla Darka, który z miejsca trzeciego spadł na miejsce czwarte, bo w momencie, kiedy go o tym poinformowałem, napisał krótko: ok, dzięki za info, w drugiej edycji docisnę. No i to się nazywa nastawienie, zajebiście. Generalnie moim zdaniem, nie wiem jak ty, ale dla mnie to zasługuje na lajka poniżej, także kliknij poniżej tego nagrania like koniecznie dla Darka. No i przechodzimy do rachunku Ani, zobaczymy, co działo się w perspektywie ostatniego miesiąca podczas turnieju. No i mamy rachunek Ani. Oczywiście nie macie co patrzeć na te rezultaty, które są tutaj, czyli te sześćdziesiąt jeden procent, ponieważ Ania miała jeszcze otwarte transakcje, dalej sobie handluje na tym rachunku handlowym, a oczywiście liczy się to, co było zaksięgowane, czyli equity w momencie zakończenia turnieju, czyli no do, do weekendu minionego. I teraz jak to wyglądało w perspektywie no, ostatniego miesiąca? No widzimy tutaj mocny strzał na samym początku, widzimy dalsze regularne wzrosty, bardzo fajnie zobrazowane. I dalej Ania sobie po prostu z tymi, z tymi transakcjami leci do przodu. Mamy drawdown na wysokości dwudziestu dziewięciu procent, delikatnie ponad. Jeżeli przejdziemy sobie w większe szczegóły, widzimy, że było sto dwadzieścia jeden transakcji i mamy zyskowność. Pewnie było delikatnie ich mniej, bo tak jak powiedziałem, no mamy już nowy tydzień i część transakcji pewnie zamknęła się też wczoraj, skoro się rezultat zmienił. Natomiast mamy bardzo dużą skuteczność. Jest tutaj dziewięćdziesiąt procent skuteczności. Mamy, widzimy najlepszy trade dwieście dziewięćdziesiąt jeden dolarów. Być może ten początek, gdzie, gdzie był taki mocny wystrzał. Najgorszy to jest niecałe dwadzieścia osiem dolarów na minus. Średnio transakcja trzymana przez jeden dzień. Z tego co pamiętam, no z tego podium to będzie taki najdłuższy chyba wynik pod tym kątem. No i przechodząc sobie do historii, jak sobie uszeregujemy zamknięte transakcje, no to będziemy widzieć, ile tych zamkniętych transakcji było w nowym tygodniu. Ale widzimy, że nie było żadnych. No, czyli equity się zmienia, czyli transakcje, które są obecnie w grze, gdzieś tam mają na to wpływ, ale historia, transakcje wszystkie były zamknięte z, z piątkiem. Także tak to po prostu wyglądało. Widzimy open i możemy to sobie poszeregować.
Ok, czyli z tego wynikał ten mocny strzał. Transakcja na jednym locie, transakcja zyskowna, mam nadzieję, że zamierzona. Później mamy już zero zero jeden, mamy zero jeden lota w dalszych gdzieś tam działaniach. Także się te transakcje zmieniały. Tutaj ciekawe, dlaczego były te dwie transakcje na zero jeden, ale ta była zyskowna, ta również, więc ok, na plus. Mamy dalej zero, zero, zero jeden. Tak sobie idąc przez te transakcje. Możemy sobie wszystkie prześledzić, bo jest ich no dużo mniej aniżeli u innych uczestników. Także nie ma żadnego problemu. Tutaj zero pięć widzimy. zero zero dwa, zero zero cztery i końcówka turnieju. Tak, końcówka turnieju to było widać ostre, ostre przyciśnięcie, bo to jest dwunasty zero trzeci, czyli piątek. Otwarcie i zamknięcie, otwarcie, zamknięcie, otwarcie, zamknięcie. Było tych pozycji naprawdę sporo na zero jeden, zero dwa. No i to są te transakcje, które spowodowały, że Ania, najprawdopodobniej to są te, ale tak, zdecydowanie, bo widzimy tutaj rezultat pięćdziesiąt dwa dolary, pięć dolarów, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć dolarów. Zdecydowanie to są transakcje, które, no można powiedzieć śmiało, że dały Ani drugie miejsce. Więc ta strategia do, dociśnięcia przez, no właściwie na ostatniej prostej okazała się tutaj strzałem w dziesiątkę. Przejdziemy sobie jednak do, do instrumentów finansowych, jak to wyglądało. Widzimy trochę transakcji na złocie, to jest akurat w kontekście marca. Dużo par walutowych, więc nie było tutaj jakby ograniczania się stricte na przykład do jednego instrumentu, tylko można powiedzieć całe spektrum, ale jednak najwięcej tych transakcji to było na złocie. I to były chyba te transakcje pod koniec, bo tutaj się dużo złota pojawiało. No ale tak to wyglądało u Ani. Wynik bardzo fajny. Przypominam raz jeszcze czterdzieści siedem procent. Patrząc po equity, czyli otwarte transakcje, które generowały straty, zostały odjęte od balansu zaksięgowanego na piątek. Także jeszcze raz gratulacje, Aniu, a ja Wam jeszcze przedstawiam ostateczną już wersję graficzną obrazującą pierwsze dziesięć miejsc pierwszej edycji turnieju Elite Trading League. Gratulacje jeszcze raz dla wszystkich uczestników, gratulacje dla wygranych. Już niebawem szczegółowe informacje dotyczące drugiej edycji, zresztą w momencie, kiedy się pojawią, to znajdziesz je w opisie tego nagrania. Tymczasem klikając zaraz obok w miniaturkę przejdziesz do najnowszej analizy rynku. Prowadzimy coś takiego co wtorek i czwartek o godzinie dziesiątej, także jeżeli chcesz być z czymś takim na bieżąco, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał poniżej, kliknij sobie jeszcze w dzwonek, żeby otrzymywać o tym powiadomienia. Do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Cześć!